Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam także wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej panią Krysię Kościńską. Witam wicedyrektora Instytutu Wzornictwa pana doktora Bogusława Niewiadomskiego. Witam komisarza wystawy, którym jest pan Jan Sikora. Witam profesora Remigiusza Grochala. Są to pracownicy Pracowni Projektowania Wnętrz Instytutu Wzornictwa i studenci pod ich nadzorem przygotowali tę oto pracę. Teraz poprosimy o zabranie głosu komisarza wystawy, który przedstawi prezentację multimedialną.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Także Państwu dziękuję za możliwość pokazania naszych prac w Urzędzie Miasta. Jest to wystawa dla naszej pracowni bardzo ważna, a z drugiej strony jest to wystawa bardzo nietypowa. Pokazują nam bowiem prace, które powstały na drugim roku w ciągu jednego semestru zajęć. I jest to praca, która w swoim założeniu nie miała być taką pracą, która jest efektowna, ale miała być świadectwem pewnego rodzaju badań, które, jak stwierdziliśmy z panem profesorem, będą w sposób najskuteczniejszy przygotują młodych projektantów do przyszłego zawodu architekta wnętrz. Ale żeby wytłumaczyć Państwu pokrótce, na czym polegała sama idea, chciałbym przedstawić krótką prezentację.